Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Dziś sobie ogarniemy no już troszkę zaawansowany, nowszy model od Sony. Chyba jest to Sony Z trzy Compact, ale dokładnie nie wiem. Na pewno się dowiem i napiszę tutaj w tytule i opisie tego filmu. Ale te Z trzy, Z dwa, Z jeden wszystkie były naprawdę bardzo podobne. Tu widzimy dwadzieścia megapikselowy aparacik. I działamy sobie z demontażem. Tutaj jeśli chodzi o, o podstawowe rzeczy, musimy tu sobie podważyć. Wyciągamy sobie kartę pamięci, oczywiście, jeśli jest w urządzeniu, i kartę SIM. I teraz tutaj, jeśli chodzi o plecki, tył, tutaj sobie podgrzewamy. Tutaj sobie podgrzewamy suszarką i podważamy. I podważamy tam czymkolwiek, najlepiej plastikowym narzędziem, tu z wszystkich stron delikatnie. Ciach, ciach, ciach. Ja już to mam zrobione, także nie muszę tego pokazywać. I tutaj pod spodem, co najważniejsze, nie ma innych elementów, na przykład, nie wiem, e, jakichś dodatkowych e, przycisków bądź N F C, nic takiego tutaj się nie znajduje w tym przypadku, w tym Sony Compact. Zobaczmy teraz pod spodem, jeśli chodzi o baterię. W tym przypadku myślę, że będzie dość prosto ją wymontować, ale zobaczymy, przekonamy się później. I zobaczmy. Tu tak, yy, troszkę sobie przybliżę tutaj kamerę. Zobaczymy wszystko z bliska. Tu jest jedna, druga, trzecia. Tu już chyba nic nie będzie. I tu jest czwarta, piąta. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, pięć. Tutaj dwóch brakuje, widzę, że ktoś odkręcał. I jedziemy sobie. Druga jest, tu jest kolejna. I tutaj dwie, których nie ma. Załóżmy, że odkręcamy. Teraz sobie spróbujemy podważyć tutaj ramkę w koło tej obudowy. Tutaj będzie na pewno dosyć prosto. Nawet widzimy, że praktycznie samoczynnie nam się to wszystko wyciąga. Ciach. I tutaj musimy uważać, jeśli chodzi o bateryjkę, bo tu jest taśma wpięta. Tu zobaczcie. Tu jest tasiemka wpięta, znaczy się przyklejona. I musimy uważać, by zwyczajnie tego nie uszkodzić. Widzicie? Tam są złącza.
Czy ja mogę to uszkodzić w sumie, bo mi na tym nie zależy, ale Wam oczywiście musi na tym zależeć, dlatego że pewnie naprawiacie wyświetlacz bądź, bądź coś innego w tele-, tym telefonie, więc podważymy sobie może. Spróbujemy. I jest. Widzimy, tutaj bardzo prosto się nam fajnie podważyło bez żadnych uszkodzeń. Wyciągamy sobie całą rameczkę i tutaj zobaczcie, widzę, że jest no dosyć prosty ten telefonik w demontażu. Tutaj naprawdę tu jest tasiemka od bodajże naszej baterii. Dokładnie wszystko się zgadza. Tu jest, aha, czyli tutaj można by powiedzieć, że jest pewnie N F C w tym miejscu, prawdopodobnie. E, i teraz sobie podważamy baterię, która jest przyklejona do płyty głównej. Żeby taką baterię odkleić, najlepiej to robić, jeśli chodzi o domowe tutaj zacisze, jakąś tam płaską, plastikową, zużytą kartą debetową, bądź jakąś starą z, z karty SIM i tak dalej. Ale tutaj może poszukamy sobie jakiejś nalepki, może być, nieraz są nalepki, którą po prostu ściągamy i przez to możemy baterię w dość szybki i prosty sposób sobie wymontować, ale w tym przypadku nic takiego nie widzę. Tam po środku jest naklejka, bo czuję. Tutaj w tym miejscu. I druga pewnie jest na samym dole. Dokładnie tak. Oj. Jest dosyć ciężko. Jak widzicie, to robię bardzo amatorsko. Typowo. No tak w sumie celowo to robię. Tutaj uważajmy na tą taśmę. Ta taśma tu się chowa, widzę, w płycie głównej, ale nic nigdy nie wiadomo. I prawie już ją mamy. I bingo. Taśma, widzę, dosyć ciężko, jest fajnie przyklejona. Czyli taśmę mamy tutaj z dwóch stron. Tu jest i tutaj na samym początku i na samym końcu. Bateria w tym tutaj soniaczku. Tu widzicie dokładne informacje tej baterii.
No dobra, teraz sobie jedziemy dalej. Tutaj podważamy kolejną taśmę. Jest. Szukamy sobie czegoś jakiegoś poważnego na płycie, żeby nam nic nie kolidowało. Tutaj kolejna tasiemka. Tu mamy następną. I widzimy jedną śrubeczkę. Tu jest w tym miejscu. Więc sobie ją odkręcimy. Jest. I następnie spróbujemy teraz podważyć całą płytę. Tutaj w takich miejscach, w których widzimy, że jest to możliwe oczywiście. By tutaj nic nie uszkodzić. Mamy to. I tutaj jeszcze mamy, aha, tu widzimy blaszkę, która osłania nasz aparacik. Pod spodem widzimy jest aparacik. No, w tym telefoniku bardzo ważny aparat, dwudziestomegapikselowy, więc tutaj atutem jest w tym telefonie, więc jest bardzo ważny. Wyciągamy sobie płytę główną i pod spodem widzimy jeszcze taśmę. Dokładnie jeszcze jest taśma, która widzę blokuje, więc sobie ją odłączamy. I tutaj jest troszkę tak kombinowane. Zobaczcie. Więc chyba wypadałoby po prostu wibrację sobie dziabnąć. Zobaczymy, jak to będzie. Tak, wibrację odłączamy i mamy wszystko załatwione. I dobra, tutaj spójrzcie, jak to wszystko wygląda na płycie głównej. Płyta główna jest dosyć prosta, jak na taki zaawansowany telefonik od Sony. Ale porównując te stare telefoniki, choć nie warto by było klasyka porównywać z takim telefonikiem. Tu jest wibracja połączona wraz z taśmą. Tu jest wszystko raczej na kleju w bardzo prosty sposób widzę wymienne. Zobaczcie. Odklejanie. I tutaj sobie wymocujemy. I tyle. Tyle filozofii, widzicie? Tu jest te całe złącze, boki klawiszy plus wibracja. Płyta główna. I jeszcze mamy wyświetlacz wraz z ramką. I tutaj, co ciekawe, wszystko mi się rozchodzi akurat. Po prostu ktoś chyba już tu kiedyś grzebał w tym telefonie. Nie zmienia to faktu, że jest szansa, że Wam to zwyczajnie pokażę.
I tak wygląda rozdzielony wyświetlacz wraz z ramką od środkowego korpusiku w tym telefoniku. W telefoniku bodajże Z trzy Compact, ale dokładnie jeszcze sprawdzę, jaki to jest model telefoniku. Tu jeśli chcemy kupić sobie wyświetlacz plus dotyk, to najlepiej to zrobić dwa w jednym, by później się nie męczyć z łączeniem. Tu jeszcze głośniczek od rozmów. I to wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.